Rozdział 8. Tunel do Placu Inwalidów. Grawimetr Jerzego. Czy poradzę sobie bez instrukcji? Fair play. Zatrzymałem się przed domem szefa i popatrzyłem do góry. Jacek musiał wypatrywać mnie przez okno, bo zaraz zbiegł na dół. Wyszedł przed dom z niedużym plecaczkiem przerzuconym przez ramię. Co dzisiaj badamy? Zapytał. Po południu może będę miał pewne urządzenie. Poszukamy przejścia z Cytadeli na południe. Teraz jest ranek, zauważył przytomnie. Dlatego postaramy się zorientować, jakie tajemnice krył fort znajdujący się niegdyś na Placu Inwalidów. Skoro znajdował się niegdyś, to jak go znajdziemy? Zaciekawił się. Już moja w tym głowa, uspokoiłem go. Gotów? Mamy kaski? Przypomniał sobie. Na tylnym siedzeniu. Myślę, że któryś będzie na ciebie pasował. Usiadł wygodnie i zajrzał do torby. Wydał zduszony chichot, po czym wyjął połyskujący wypolerowaną mosiężną blachą kask strażacki. No nie, powiedział. Nieważne jak wygląda, ważne, żeby chronił łepetynę. Pod ziemią i tak nikt cię nie zobaczy. Wyhamowałem łagodnie i wjechałem na nieduży parking koło bramy Powązkowskiej. Pułkownik Kozłowski już na nas czekał. W torbie miał 6 silnych reflektorów halogenowych. No cóż, zapraszam. Przeszliśmy przez bramę i weszliśmy na teren Cytadeli. Zaraz obok wrót znajdowały się stalowe drzwi. Otworzył je i weszliśmy po schodkach w dół. Tunel znajduje się niemal dokładnie na osi bramy, wyjaśnił gospodarz. Budując parking, postaraliśmy się o wykonanie tego połączenia. Stanęliśmy przed solidną żelazną bramką. Otworzył ją i przeszliśmy krótki odcinek tunelu wykonanego z betonowych prefabrykatów. Wreszcie znaleźliśmy się pod znajomym ceglanym sklepieniem. Dawniej, gdy w tym miejscu był tylko podwieszony metalowy mostek saperski, mieliśmy poważne problemy z grupami poszukiwaczy skarbów, którzy włazili dzień i noc i kuli ściany, wyjaśnił nasz przewodnik. Przed nami wyrósł solidny mur. Ziała w nim dziura. Przeleźliśmy przez nią. W tej części tunelu na dnie stała woda. Na szczęście mróz ściął ją w lód. Pułkownik tupnął kilkakrotnie, aby sprawdzić jego wytrzymałość i uspokojony ruszył w ciemność. Tunel miał około 5 metrów szerokości i ponad 3 wysokości. Nie wiedziałem, jak głęboko jest pod lodem. Czy to w tym tunelu ukrywali się ludzie podczas nalotów we wrześniu 1939 roku? Zapytał Jacek. Tak, a ty skąd o tym wiesz? Wujek mi opowiadał. Dotarliśmy do kolejnego muru w poprzek. W nim także ziała dziura. Pokonaliśmy ją bez większych problemów. Tunel opadał w dół, idąc po warstwie lodu, prawie zaczepialiśmy głowami o sklepienie. Mogłem mieć tylko nadzieję, że lód utrzyma nasz ciężar. Ostatnio pewien pomysłowy biznesmen chce wynająć od nas tunel na potrzeby hodowli takich czarnych grzybków, jakie uwielbiają dodawać do swoich potraw Chińczycy. Rozważamy jego propozycję.
Za następnym murem, w którym tradycyjnie ziała dziura, korytarz zaczął się podnosić. Niebawem zniknęła woda i mogliśmy iść po suchej podłodze pokrytej kawałkami gruzu. Znaleźliśmy się w sporej sali. W suficie widać było otwór nakryty obecnie betonową łatą. W jednym miejscu ściany równy murek znaczył ślady pochylni, podobnej do tej odkrytej przez nas w podziemiach szkoły. Gdzie jesteśmy? Wyjąłem z torby plan Żoliborza. Tutaj, wskazał palcem, w geometrycznym środku placu Inwalidów. W tej chwili po płycie nad naszymi głowami przejechał tramwaj. Wrażenie było nieziemskie. Wypakowałem echosondę i zacząłem nią omiatać ściany. Tu prawdopodobnie było wyjście prowadzące do fortu artyleryjskiego. Nasyp i wały zniwelowano podczas burzenia umocnień, wyjaśnił Kozłowski. Cegłę zużyto do wznoszenia domów stojących na dawnej strefie A Cytadeli. Co to jest strefa A? Zapytał Jacek. To część terenu wokół twierdzy, wolna od zabudowy, znajdująca się w zasięgu ognia z armat, wyjaśnił. Czyli inaczej eksplanada? Zgadza się, młody człowieku. Widzę, że niczym nie można cię zaskoczyć. Nic z tego, mruknąłem, odkładając echosondę. Nigdzie ani śladu sygnału. Na to już nic niestety nie poradzę, uśmiechnął się zakłopotany. Może sprawdzicie podłogę. Zacząłem szukać po niej cewką, ale podłoga także milczała. Gdzie mogła znajdować się fosa przyporowa i tunele minerskie tego fortu? Zapytałem Jacka. Popatrzył na plan. Coś mi świta, powiedział. Budynki wokół placu Inwalidów ułożone są w okrąg. Z jakiego okresu pochodzą? Zbudowano je w latach 20., wyjaśniłem. Na potrzeby weteranów. Stąd też nazwa Plac Inwalidów. W pierwszej kolejności mieszkania tutaj otrzymywali żołnierze poszkodowani w bojach. Sądzę, że wykorzystano rów po dawnej fosie fortu zamiast dołu pod fundamenty, powiedział spokojnie siostrzeniec pana samochodzika. Wejścia do tuneli minerskich, o ile te nie zostały zniszczone, powinny się znajdować tuż przy fundamentach tych budynków. Nieźle kombinuje, uśmiechnął się nasz przewodnik. W grę wchodzą właściwie dwa tunele. Idący od południa do placu, zapewne pokrywający się z przebiegiem ulicy Mickiewicza, oraz idący z placu na północ, zauważyłem. Prosto na południe i prosto na północ? Zdziwił się Kozłowski. Całkowicie niemożliwe. Tędy biegnie ulica, po której jeżdżą ciężarówki. Wcześniej czy później taki korytarz musiałby się zawalić. A jeśli ziemia zapada się w pobliżu cytadeli, to ja, jako jeden z ludzi zajmujących się bezpieczeństwem podziemnych korytarzy, musiałbym coś o tym wiedzieć. Może to było wcześniej, zanim objął pan stanowisko, zasugerowałem. Przekazano mi pełną dokumentację, łącznie z wycinkami prasowymi. Tak czy inaczej, nie mamy tu czego szukać. Z westchnieniem spakowałem echosondę. Dziękujemy za gościnę. Ależ drobiazg. Gdybyście chcieli zbadać fort imienia Kusocińskiego przy Międzyparkowej, to proszę dać mi znać. Co tam się teraz mieści? Zdziwiłem się. Wydawało mi się, że teren jest użytkowany przez Międzyszkolny Ośrodek Sportowy.
Teren wokół fortu w obrębie wałów, uściślił. Budynek zajmuje nasze archiwum. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie się tam rozejrzeć, ale nie ma tam żadnych śladów podziemnych przejść. Raczej zbadamy dokładnie pozostałości fosy przyporowej, powiedział Jacek. Przez chwilę mierzyli się spojrzeniami. Wreszcie pułkownik wybuchnął śmiechem. A niech mnie! Następnym razem, jak znajdę dziurę w ścianie zagradzającej dostęp do walących się kazamatów, chyba będę wiedział, kogo podejrzewać. Kogo? Zapytał niewinnie, a jego oczy błysnęły figlarnie. Ja mieszkam w Łodzi. Wyszliśmy z twierdzy i wsiedliśmy do samochodu. Zabieramy się dziś jeszcze za jakieś badania, czy damy sobie spokój? Zapytał. Wpadniemy do ministerstwa. Jeśli wszystko poszło po naszej myśli, czeka już na mnie odpowiedni sprzęt. No i pojechaliśmy. Wszedłem do naszego gabinetu. Rzuciłem badawcze spojrzenie w stronę aparatu. Musiałem wpatrywać się dłuższą chwilę, by przekonać się, że ciągle śledzi nas czujne oko jego obiektywu. Szefa nie było. Wyłuskałem maszynkę z gniazdka i uruchomiłem ciekłokrystaliczny wyświetlacz. Obejrzałem 4 zdjęcia zarejestrowane po uruchomieniu fotokomórki. Na wszystkich czterech był pan Tomasz. Na jednym trzymał w ręce filiżankę kawy. Wykasowałem je, po czym umieściłem aparat z powrotem na miejscu. Wszedł szef, trzymając pod pachą sporych rozmiarów pakę. Pawle, powiedział z nutką zadumy w głosie, oto żądło wydarte Jerzemu Baturze. Działaj. Jak w transie otworzyłem kartonowe pudło. Pod spodem znajdowała się podłużna kaseta z nierdzewnej stali. Podniosłem wieko z nabożeństwem. Magnetometr był znacznie większy od wykrywacza metali, ale wyglądał podobnie. Kilka aluminiowych rurek, wygodny ergonomiczny uchwyt, spore pudełko, pokryte gęsto dźwigniami, pokrętłami i przełącznikami. Centralną jego część zajmował ciekłokrystaliczny wyświetlacz. Wyjąłem maszynę z wyściełanego pluszem zagłębienia w dolnej części kasety, po kilku próbach podłączyłem wszystko. Uniosłem magnetometr nad głowę i wydałem okrzyk wojenny siuksów. Na twarzy szefa odmalowała się lekka niechęć. Głową trzeba ruszać, a nie maszyną, powiedział. Oczywiście, przytaknąłem, ale maszyna też może pomóc. A jak się to obsługuje? Zagadnął siedzący na fotelu Jacek. Popatrzyłem na niego zaskoczony. No właśnie, jak? Instrukcja jest pewnie w pudełku, usiłowałem nadrabiać miną. Tu jest tylko gwarancja, ostudził mnie szef. Sprawdziłem. Mówił prawdę. Instrukcji ani śladu. Sądzę, odezwał się Jacek, że instrukcję obsługi wysłali waszemu wrogowi wcześniej. Realizacja zamówienia mogła potrwać kilka dni. W tym czasie on już mógł, na początek na sucho, poznawać zasady działania magnetometru. Czekajcie, mruknąłem. To nie może być skomplikowane urządzenie. Widzę tu przełącznik trybów pracy, zauważył szef. Można ich ustawić 18.
To chyba tester baterii. Dotknąłem przełącznika zaopatrzonego w napis test. Albo tester sprawności urządzenia. Ewentualnie czujnika badającego na przykład stopień zmineralizowania gruntu. Włącza się chyba tym czerwonym, zauważył jego siostrzeniec. Przesunąłem przełącznik i ekran wykrywacza rozjarzył się. Pojawiły się na nim cztery sinusoidalne linie, które zaczęły się po chwili poruszać. Zatoczyłem krąg, prowadząc cewkę tuż przy podłodze. Linie zatańczyły diabelski taniec, po czym jedna z nich zupełnie się wyprostowała, za to pozostałe przypominały EEG człowieka chorego na obłęd. Pawle, przecież ty nie masz pojęcia, jak to działa, dobiegł mnie smutny głos pana samochodzika. Nie mam, przyznałem odważnie. Co gorsza, nie mogę dopatrzeć się tu żadnej prawidłowości. Przesunąłem pokrętło, zmieniając tryb pracy z pierwszego na drugi. Wszystkie linie wyprostowały się z wyjątkiem czerwonej, która wyrysowała na ekranie strasznie łamaną krzywą. Gdy poruszyłem cewkę, ponownie wszystkie oszalały, z wyjątkiem czerwonej, która dla odmiany wyprostowała się i tylko co jakiś czas przebiegały po niej delikatne ząbki. Wyłączyłem maszynę i opadłem na fotel. Bez instrukcji nie damy rady, powiedziałem. Może napisać do firmy. Żeby nie wiadomo komu wysłali w ciemno instrukcję. Nie zapominaj, że już wkrótce Batura zacznie się awanturować, co się stało z jego przesyłką. Jeśli zdoła nam udowodnić kradzież, czy też czasowy zabór mienia, to siedzieć wprawdzie raczej nie pójdziemy, ale oberwiemy za to solidną naganę z wpisaniem do akt, podobnie jak wszyscy zaangażowani w sprawę, którzy nie zawahali się zaryzykować swojej reputacji, aby nas osłaniać. Rozłożyłem maszynę i troskliwie umieściłem ją w futerale. Szefie, obawiam się, że będę musiał ruszyć głową. Jedyna korzyść, że jeszcze około 20 dni ta maszyna nie trafi w łapy Jerzego. Niech pan ją popsuje, powiedział spokojnie Jacek. Zatkało mnie. Co takiego? Zdziwiłem się. Panie Pawle, niech pan uszkodzi magnetometr, zaproponował. Jakaś drobna awaria. Zwarcie albo rozlutowanie kilku oporników. Gdzie mieści się ta firma? W USA. Tym lepiej. Zanim sprawdzi, że maszyna nie działa i odeśle ją z reklamacją, zanim oni rozpatrzą i wyślą mu kolejną, minie następny miesiąc. To chyba trochę nieetyczne, zauważył szef. Nasze działania w ogóle są nieetyczne, westchnąłem. Trzeba ustalić pewną granicę w łamaniu zasad, powiedział poważnie pan samochodzik. Sądzę, że popsucie urządzenia, które uprzednio wypożyczyliśmy bez wiedzy i zgody właściciela, byłoby zbyt głębokim naruszeniem zasad fair play. Wroga trzeba bić, zaoponowałem nieśmiało. Czy on stosował zasady fair play, gdy instalował nam podsłuch? Gdy przeciwnik gra nieuczciwie, to właśnie jest sztuką wytrwać i zwyciężyć czysto. Zamyśliłem się. Niewykluczone, że miał rację. Faktycznie, gdyby wszyscy postępowali nieuczciwie, świat zszedłby znacznie szybciej na psy. Przypomniał mi się Adman tamtej nocy, gdy usiłowałem powstrzymać pościg. Powiedział, że tradycja musi być zachowana, inaczej umrze prawo i naród, który je stosował.
Być może uczciwość jest nieopłacalna, powiedział pan Tomasz, ale postępując uczciwie, tworzymy platformę, na której mogą się oprzeć przyszłe pokolenia, wskazał gestem naszego towarzysza. Spróbuję załatwić to fair, powiedziałem, zatrzaskując kasetę z urządzeniem. Trudno, przez te 20 dni odnajdę skrytkę albo nie. Odnajdziesz, powiedział szef. Wyeliminowaliście już 2 forty. Zostały jeszcze 3.